Cześć wszystkim, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Prey i zapraszam Was dzisiaj na takie klasyczne omówienie rynku według mojego głównego modelu handlowego Prey. Jak zawsze przyjrzymy się wszystkim potencjalnym setupom, które miały miejsce w tym tygodniu, miały miejsce również dzisiaj oraz oczywiście przejrzymy sobie kalendarz wydarzeń makroekonomicznych. Zrobię Wam też taki mini weekly bias w kontekście tego, co nadchodzi w przyszłym tygodniu, no bo tak naprawdę wtedy już będziemy otwierać nowy miesiąc, ostatni miesiąc, jakim jest grudzień, o którym oczywiście warto kilka słów mimo wszystko wspomnieć. Powiem Wam szczerze, w ogóle możecie jak zawsze dać znać w komentarzu, jak tam Wam minął ten tydzień handlowy, jakie pozycje zawieraliście, z czym walczyliście, bo ja dzisiaj rano, szczerze Wam powiem, że miałem dosyć, dosyć sporą zagwozdkę. W pierwszej kolejności moją zagwozdką było to, że wskaźnik wyłączył mi kompletnie zakresy, to znaczy w zasadzie miałem wyłączone zakresy w kontekście Asian Session Range i w ogóle miałem wyłączony CBDR, więc w zasadzie dokładnie tak wyglądało moje Asian Session Range i z samego rana miałem takie przeświadczenie, że dosłownie na wszystkich parach walutowych pojawia się potencjalny setup, po czym bardzo szybko się właśnie ocknąłem, że tak naprawdę miałem wyłączony zakres. Taki mały błąd, a mógłby mnie kosztować tak naprawdę sporo, mimo że tam niektóre rzeczy i tak by ostatecznie pociągnęły. No to pierwsza rzecz, która dzisiaj definitywnie rzuca się w oczy, no to to, że na każdej z par walutowych poza tak naprawdę edkiem mieliśmy przekroczone Asian Session Range, jeśli chodzi o zakres. Także to już dawało dosyć mocno do myślenia, jeśli chodzi o potencjalne w ogóle zakresy i to, że raczej będziemy tutaj mieć prawdopodobnie retracement, co w ramach mojego modelu akurat nie jest takie złe, no ale zasady to zasady, więc zostawał w zasadzie no, masło maślane, ale został dzisiaj tylko i wyłącznie Edek i chciałbym się jemu przyjrzeć, ponieważ kilka osób w sprawie Edka do mnie dzisiaj pisało. Krótki przerywnik reklamowy oczywiście dla partnera na tym kanale, jakim jest Forex Tester Online, czyli oprogramowanie do backtestowania swoich strategii handlowych, z którego sam korzystam prywatnie, przede wszystkim dlatego, że mam tutaj wszystkie swoje customowe wskaźniki, z których również korzystam na TradingView. Dzięki temu po prostu podczas procesu backtestowania wszystko wygląda bardzo, bardzo w zbliżony sposób. Oczywiście każdy z Was, czyli z moich widzów, jeśli zdecyduje się kiedykolwiek na Forex Testera jako oprogramowanie do backtestowania, ma dostęp w linku w opisie do wszystkich tych wskaźników całkowicie za darmo. Obecnie oczywiście trwa promocja Black Friday, więc w zasadzie możemy dostać Forex Testera niemalże najtaniej ze względu na to, że mamy minus 50% na stronie, do tego możemy dołożyć minus 10% choćby z kodu, który teraz wyświetla Wam się na ekranie i ostatecznie robi nam się minus 60% niemalże, a trzeba przypomnieć, że jest to programowanie, które kupujemy dożywotnio, więc nie jest to żaden model subskrypcyjny. Kupujemy sobie wersję na przykład właśnie Pro, która umożliwia nam uploadowanie, wgrywanie customowych wskaźników oraz daje nam 727 symboli do backtestowania. Przecież to jest ogromna ilość tak naprawdę, szczególnie jeśli właśnie weźmiemy pod uwagę, że kupujemy to oprogramowanie raz. No, jest to dla mnie bardzo dobry deal w tym zakresie, ciężko myślę o lepszy, szczególnie że również mamy dożywotnie wsparcie, jeśli chodzi o tą aplikację. Widać, że cały czas się starają aktualizować i aplikację, i nawet stronę, no to mamy również dożywotnią aktualizację danych, więc dla mnie jest to bardzo dobra oferta, szczególnie biorąc pod uwagę, że trochę sam już mam prywatnie dosyć tych modeli subskrypcyjnych, które na koniec roku, jak człowiek tak to podliczy, to naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. To tyle, zapraszam do dalszej części materiału. Więc zacznijmy sobie od rzeczy podstawowej, jak to wyglądało przed, a w zasadzie w momencie Market Structure Shifta. Rzecz, której chciałbym się przyglądać w pierwszej kolejności, to właśnie dzisiaj ten Market Structure Shift, który tutaj był naprawdę bardzo lichy, to znaczy on znowu był o tego jednego pipsa. Ja już po prostu mam w zwyczaju wtedy sprawdzać, jak to mniej więcej wygląda. Dzisiaj tak naprawdę, jeśli chodzi o Edka, no to możecie zobaczyć, że na Tickmillu również tutaj na przykład nie było Market Structure Shifta. Generalnie rzecz biorąc, on na FXCM był chyba tutaj również o tego jednego pipsa, czy tam troszeczkę więcej. No i na futuresach, które sobie też dodałem, też go nie było. No ale powiedzmy szczerze, że dzisiaj mieliśmy przynajmniej na dwóch dostawcach danych tego Market Structure Shifta. Tutaj następna świeca i tak go potwierdziła, więc nie ma tragedii. Jeśli chodzi o to, jeśli ktoś tutaj pakował się w tą pozycję, no to nie ma aż takiej tragedii. No, jeśli chodzi o mnie, to ja całkowicie siedzę na razie z rękami pod tyłkiem, bo no, był to setup, który potencjalnie pojawił się, ale przed drugą 00. Nie ukrywam, że trochę na niego ostrzyłem sobie zęby mimo wszystko, bo podobało mi się to, w jaki sposób dzisiaj cały rynek, miałem wrażenie par walutowych, które wchodzą właśnie w skład mojego koszyka, idzie w jednym kierunku, ale zaraz zresztą o tym sobie powiemy nieco więcej. Więc jeśli chodzi o pierwszą 50, która tutaj zrobiła tego wstępnego Market Structure Shifta, może w ten sposób to nazwijmy, no to pierwsza 50 również na samym DXY zrobiła Market Structure Shifta powyżej tego wierzchołka, więc jest to i był to bardzo dobry znak. Następna świeca na DXY utworzyła Volume Imbalance, co było bardzo dobrym znakiem. Poza zgaszeniem tej świecy i tym Fail to Displace tutaj, to mogło definitywnie wystraszyć, nie ma co się oszukiwać. Natomiast w dalszym ciągu również tutaj i na DXY tak naprawdę mieliśmy bardzo, bardzo ładne przytrzymanie w ramach tego tutaj breakera i 50%. Zresztą ten volume imbalance tutaj dosyć mocno już mógł wskazywać na to, że jest konkretny charakter tutaj już rynku. No i później mieliśmy ładną również dystrybucję na DXY. Ta dystrybucja również przeniosła się na samym w tym momencie ETK-u. Jeśli chodzi o ETK, bardzo ładne price action pod kątem tutaj definitywnie całego tego order blocka, który nam się tu utworzył. Bardzo ładne 50% tutaj zostało przytrzymane. Nawet co wprawniejsze oczy poza tym order blockiem, który tu jest, mogły zauważyć ten malutki tutaj, naprawdę malusieńki fair value gap, który się utworzył i tak jak widzicie, co do pipsa 50% tutaj retracementu zostało zaatakowane. Breaker co prawda został w tym momencie lekko naruszony, ale to powiedzmy sobie szczerze, w przypadku Forexa to jeszcze nie jest jakaś tam wielka tragedia, bo no wiecie, Forex i dane generalnie tutaj o jakieś właśnie kilka pipsów czasami nie ma sensu się sądzić. De facto dlatego właśnie takie market structure shifty ja traktuję dosyć ambiwalentnie. Widzieliście moją ostatnią pozycję na funcie. Ja lubię, kiedy jest po prostu dupna świeca, kiedy widzę, że wleciało volume i widzę po prostu, że pieniądze wleciały na rynek po prostu mocno, jeśli chodzi o spadek, albo po prostu zostały zaabsorbowane właśnie zlecenia kupna. Więc to mi się tutaj definitywnie nie podobało, jeśli chodzi o market structure shifta w takim wydaniu, ale tak jak mówię, rozumiem, że ktoś mógł się tym posiłkować, jeśli chodzi o pozycję, bo przede wszystkim mieliśmy sweepa po pierwsze tego wierzchołka z poprzedniej środy, co bardzo ważne, ten wierzchołek na H1 również był umieszczony w ramach tego fair value gap. Fair value gap na H1. Natomiast to, co jest bardzo ważne w tym zakresie, to, co miało miejsce dzisiaj, to tak naprawdę to, ja muszę sobie powyłączać, żeby tu na tych wyższych interwałach tego nie mieć, to był ten order block. Order block, który został wcześniej przetestowany, tak jak widzicie, ostatnia świeca wzrostowa przed spadkiem, on zrobił tutaj market structure shifta, został przetestowany później i tak naprawdę utworzył dosyć, dosyć znaczący spadek, no bo mówimy tutaj o praktycznie już 1% na etku, więc absolutnie nie dziwię się, że mieliśmy dzisiaj z niego reakcję, szczególnie po sweepie swing high'a na H1, to jest naturalna kolej rzeczy, więc przyczynowość była, jeśli chodzi o H4, bardzo dobra. Dzisiaj z perspektywy czasu, jak patrzę sobie na ten setup, to trochę mam wątpliwości, czy nie powinienem go zabrać. Naturalna kolej rzeczy, jeśli myślicie, że ja już takich rzeczy nie mam. Czasami mam, patrzę i zastanawiam się, widzicie, już teraz nawet znowu wyłączyłem sobie Market Sessions. Muszę o tym pamiętać, żeby mi się to tu wyświetlało, więc jeśli chodzi o to, to czasem sam tak mam, natomiast wyleczyłem się już na pewno z tego, żeby się tym katować. Absolutnie się tym nie katuję, bo paradoksalnie i tak listopad sobie kończę na plus, no nie było tutaj szaleństwa, jeśli chodzi o dużą ilość setupów, natomiast tak jak wspominałem Wam w moim, sorki, dłuższym materiale, mi te nawet 2% czasem, czy tam troszkę więcej, biorąc pod uwagę Nasdaqa i gdzieś tam pomniejsze trady, 2-3%. Dla mnie to jest fenomenalny wynik w przeciągu miesiąca z użyciem dużego kapitału, to naprawdę i tak jest w stanie nam oddać. Wiadomo, można znacznie więcej, szczególnie <laughs> na przykład na Nasdaqu, ale sam dopiero tego się uczę. I jeśli chodzi o to, definitywnie również tutaj IPDA była bardzo dobrym znakiem, to znaczy IPDA mieliśmy w zasadzie tutaj ekspansję, bardzo mocny premium, bardzo mocne premium, wręcz ogromne premium można by rzec, jeśli chodzi o IPDA. Sami możecie zobaczyć zresztą, jak pójdziemy sobie na interwał dzienny i popatrzymy na IPDA, no to definitywnie tutaj IPDA to była jedna z pierwszych takich dystrybucji właśnie do IPDY na rzecz IPDY 20. Widzimy tutaj IPDY 40, nawet IPDY 60, więc bardzo tutaj mocna, mocna zagrywka z tej perspektywy. No ale trzeba brać pod uwagę to, jak tutaj ten fair value gap na interwale dziennym nam przytrzymywał, więc ja mam wątpliwości co do tego, czy na pewno tutaj mówimy o końcu tej dystrybucji w kierunku long, która tutaj ma miejsce tak naprawdę właśnie od wtorku 24 listopada. No, zobaczymy, definitywnie zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Czy właściwie to był poniedziałek, przepraszam, poniedziałek 24 listopada. Właśnie tak patrzę, coś mi tu nie gra, bo to jest ten tydzień. I zobaczymy, zaraz przyjrzymy się samemu DXY, no bo trzeba pamiętać o tym, że tutaj również mamy to fair value gap. I dzisiaj moim zdaniem trochę nam to powie, to znaczy zamknięcie dzisiejszej świecy dziennej powie nam sporo o tym, jak my odnosimy się do tego fair value gap, czy mamy rzeczywiście w tym momencie już inwersję tego fair value gap, czy na ten moment ponownie zamkniemy się poniżej, bo jeśli tak, no to byłaby to dla mnie przesłanka definitywnie w tym zakresie spadkowa, szczególnie, że trzeba wziąć pod uwagę, że biorąc pod uwagę tą odnogę price action, no mieliśmy tutaj dosyć mocną reakcję od tego order blocka. Co prawda nie ma tu wewnątrz nic, co by nam mówiło o przełamaniu tu struktury, na razie ten tutaj to BC przytrzymuje, ale zobaczymy, w tym zakresie zobaczymy. Więc tak jak mówię, ja się nie dziwię, jeśli ktoś tu dzisiaj znalazł sobie shorta, kompletnie mnie to nie dziwi, w szczególności jeśli ktoś korzysta właśnie z jakichś małych fair value gap, czy nawet z OTE od ICT, no to mógłby tu osiągnąć naprawdę bardzo fajne rezultaty, ale tak naprawdę zwykłym market structure shiftem, nie oszukujmy się, tutaj można bez problemu, wyłączmy sobie troszeczkę już ten noise cały, można było tu spokojnie dzisiaj uzyskać 1 do 2 bez najmniejszego problemu, nawet tak naprawdę czekając na tą drugą świecę, która zrobiła takiego już zamknięcie definitywne, więc pod tym kątem spoko. Na ten moment widać, że rynek się kompresuje, widać akumulację w tym momencie, jeśli chodzi o to, dosyć mocną. To jest troszeczkę też już charakter będzie tego, gdzie obecnie się znajdujemy tak naprawdę, bo nie ma się co oszukiwać.
Znajdujemy się już w charakterze właśnie coraz bliżej grudnia, bo patrząc nawet szybko na razie na Forex Factory, no to jest ostatni tydzień listopada w tym momencie, w przyszłym tygodniu mamy już 1 grudnia. Jak wiecie, ja w grudniu, jeśli chodzi o Forex, to kompletnie niczego nie dotykam, bo po prostu nie lubię price action na Forex, jeśli chodzi o grudzień. Obserwuję sobie to, co się dzieje, więc może czasem się coś pojawi w ramach Forex w grudniu, natomiast szczerze mówiąc dla mnie ja raczej ten grudzień skupię się spokojnie na Nasdaqu, na tym, co tam Nasdaq na mniejszych interwałach pokazuje. Będę sobie pewnie pewne rzeczy ćwiczył i Wam to też również nagram. Więc szybko podsumowując wydarzenia makroekonomiczne, tak jak widzicie, w tym momencie poniedziałek 24 mieliśmy bez żadnych newsów, wtorek 25 listopada mieliśmy Core PPI w dniu wczorajszym, zaraz sobie przejdziemy do tego, jak te dwa dni wyglądały. Dokładnie jeśli chodzi o price action, środa, dzisiaj mieliśmy 7:30 AM GBP Autumn Forecast Statement, czyli tutaj widać już zresztą na funcie, zaraz tam przejdziemy, że coś tam się już podziało. I jeśli chodzi o unemployment claimsy, no to mamy je dopiero o 8:30 i teraz widać, że rynek kompresuje się dosyć mocno w ramach właśnie na etku, w ramach właśnie tej 8:30 unemployment claimsów, danych z bezrobocia. Szczególnie że jutro mamy bank holiday na dolarze, więc jakby kompletnie dla mnie też to wyklucza handel. No i piątek pod znakiem Kanadyjczyka, a mocny będzie przyszły tydzień, ponieważ przyszły tydzień, tak jak widzicie, mamy dosyć sporo, mamy przede wszystkim ADP Non-Farm Employment Change, później mamy Unemployment Rates również na Kanadyjczyku, PCE Price Index mamy w piątek, jeśli chodzi o samego dolara, ale tak naprawdę biorąc pod uwagę to, że tu mamy ADP Non-Farm Employment Change, no to przyszły tydzień to w zasadzie nie ma tutaj stóp procentowych, z tego co widzę, niczego, więc w większości przypadków no tutaj nie ma się co bać, poza oczywiście tym, żeby nie przeciągać za długo tych pozycji, przynajmniej ja, o ile pierwszy tydzień grudnia to czasami jeszcze coś wpadnie, jeśli chodzi o setupy, ale zobaczymy, czy w ogóle coś mnie tu będzie interesować, bo musiałoby to wyglądać naprawdę bardzo dobrze. Natomiast jeśli chodzi o to, no to tu nie ma tragedii. Na pewno, tak jak mówię, jutro absolutnie niczego nie dotykam, no bo mamy bank holiday na dolarze, więc to tyle, jeśli chodzi o takie szybkie, szybkie newsiki. To, co jest dla mnie ważne, to teraz, żebyśmy przeszli sobie jeszcze szybciutko. Jak już wiecie, tak jak wspominałem, wszystkie pary walutowe w dniu dzisiejszym, akurat Asian Session Range zostało mocno tu nam zdefiniowało trochę zakresy. Natomiast to, co mnie definitywnie interesuje, To to, żeby Wam pokazać również właśnie te dwa ostatnie dni, które tu miały miejsce. Poniedziałek, możemy sobie cofnąć właśnie wykres do poniedziałku, bo myślę, że to jest dosyć kluczowe. Poniedziałek rozpoczął się dosyć interesująco, to znaczy tak naprawdę wszystkie pary walutowe od ETK, dla nowych jakichś osób oglądających macie w prawym dolnym rogu zawsze, na jakiej parze się znajduje, na jakim instrumencie, więc macie od ETK po funta, po Kanadyjczyka, po tak naprawdę, nie, tylko Kanadyjczyk ale Australijczyk chyba też nie zebrały o północy czasu nowojorskiego właśnie Asian Session Range. Więc to definitywnie tutaj, jeśli chodzi o to, to tylko te dwie pary. Natomiast już następna świeczka, ja już patrzyłem wtedy po etku i po funcie, dla mnie to było takie, no wiecie, kiepsko, kiepsko, jeśli chodzi o to. No ale możemy sobie nawet zobaczyć price action, jeśli chodzi o Kanadyjczyka później, to co tutaj miało miejsce. Tak jak widzicie, piąta, 55 po północy mieliśmy pierwszego market structure shifta tutaj potencjalnego na tym externalu, natomiast dla mnie był to absolutnie wykluczony market structure shift ze względu na godzinę, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę jeszcze tutaj to CB, które miało miejsce, no ale tak jak mówię, tutaj niestety 55 po północy. Dodatkowo, patrząc tam wtedy na DXY, jeśli się nie mylę, to nie, tu było również przesunięcie i jak to wyglądało później, jeśli chodzi o Kanadyjczyka, no później Kanadyjczyk zebrał ponownie dołek i w tym momencie już po godzinie, zresztą widać, jak po tej godzinie pierwszej, tu już rzeczywiście i DXY nawet coś zrobił, chyba następna świeca dopiero zrobiła, nawet nie. Nawet nie. DXY w zasadzie w tym momencie się dosyć mocno zachowywał tak akumulacyjnie, więc ja w ogóle nawet na to, szczerze mówiąc, nie patrzyłem, jeśli chodzi o to, mnie to nie interesowało. Szczególnie, że tam nawet, tak jak dobrze pamiętałem, to tam kiepsko było jakby tutaj z jakimś point of interest, bardzo duże knoty, mnie to strasznie odstraszało. Dobrze, Australijczyk. W poniedziałek też mieliśmy tu dosyć mocną kompresję, tak, i tu mieliśmy o północy zebranie wierzchołka i ponowne market structure shift o północy 35. No on wtedy nawet na ta północ 35, jak sobie popatrzycie na DXY, to wtedy taka była w zasadzie jedna wielka akumulacja, nic specjalnego, jeśli chodzi o Australijczyka. Wtedy i dopiero Australijczyk, jeśli dobrze pamiętam, to taki pierwsze przełamanie to zrobił dopiero o pierwszej 50 tutaj gdzieś coś z jakąś powiedzmy tam bardziej większą w tym momencie większym impetem, pierwsza 50. No i pierwsza 50 również tutaj była mocna, mocna, mocna podbitka na samym DXY, jeśli chodzi o to. Więc tutaj już ktoś mógłby patrzeć, no ale tak jak widzicie, retracement później i tak to zaliczyło. Niemniej jednak poleciało dosyć mocno w tym zakresie. I teraz tak, możemy popatrzeć sobie, bo tak, pierwsza 50, jeśli chodzi o to, pierwsza 55 tutaj, jeśli chodzi o właśnie to przełamanie. Tam chyba też była piętnastka, jak dobrze pamiętam, tak jest, też była piętnastka.
Czy my mieliśmy tutaj przyczynowość, mieliśmy na H1 bardzo duży i bardzo ładny zresztą, bardzo duże i bardzo ładne CB tutaj, jeśli chodzi o Kanadyjczyka, i jeśli chodzi o Kanadyjczyka, mieliśmy tutaj również CB piękne na H4, więc bardzo ładny setup pod tym kątem, jeśli chodzi o to, to definitywnie. Więc w ramach tego Australijczyka to naprawdę tutaj przyczynowość była i to konkretna, jeśli chodzi o to. No i widać zresztą, jak później rynek to dosyć mocno zdyskontował. To, co dla mnie było gdzieś tutaj odrzucające, no to właśnie ten wcześniejszy market structure shift. Strasznie nie lubię, kiedy mamy takie wąskie sweepy. Nie podoba mi się to, natomiast wiem, pisaliście mi, że wielu z Was gdzieś właśnie brało tą pozycję i absolutnie się nie dziwię, bo uważam, że pod tym kątem była ona naprawdę sporej klasy tutaj, jeśli chodzi o przyczynowość, to definitywnie ona była. Jeśli chodzi o IPDE, no to tutaj mieliśmy dosłownie na skraju premium, więc to definitywnie również zwiększało prawdopodobieństwo tego setupu diametralnie. Ja w ogóle zauważam u siebie taką tendencję, że im dalej jesteśmy w roku, im już większa końcówka roku, to tym bardziej ja już coraz bardziej zachowawczo się zachowuję. Patrzę później na te setupy i mam takie, no ten Australijczyk też dobrze wyglądał, a ja siedzę z rękami pod tyłkiem i tak mam. Tak, chyba tak już mentalnie po prostu już gdzieś tam zakończyłem w pewnym sensie swój rok i pewnie przez to gdzieś tak mnie to mentalnie, wiecie, już bardziej mam nastawienie na ochronę kapitału, niżeli właśnie na jakiś atak w dalszym ciągu, szczególnie kiedy właśnie jakieś rzeczy, na przykład tak jak w przypadku tego Australijczyka, coś tam już wcześniej zrobiło shifta. Ale doskonale rozumiem, jak ktoś jest dopiero chłonie to wszystko i nawet bierze te, powiedzmy sobie, setupy, gdzieś tam coś się nie zgadza, to ja sam uważam, że na początku w ogóle przygody to dobrze tego naprawdę pobrać, dobrze się poczuć z tym, czy na demo, czy nie, po prostu dobrze obyć się z tym, żeby zobaczyć, jak te pewne rzeczy reagują. Dobra, przejdźmy w takim razie do Edka i możemy zacząć od wczorajszego dnia, <laughs> bardzo specyficzny zresztą wczorajszy dzień, bo mieliśmy tutaj dosyć śmieszną sytuację. Pierwszy Market Structure Shift, który się pojawił de facto, to był Market Structure Shift o godzinie 55 po północy. Więc to znowu mnie to dosyć mocno odrzuciło w ramach tej małej akumulacji, manipulacji i dystrybucji. Troszkę mnie to w dniu wczorajszym odrzuciło. Na samym DXY mieliśmy co prawda wtedy domknięcie rzeczywiście już tego dołka, więc mieliśmy jak najbardziej, no ale 55 po północy, no to wiecie, jasne, to już niemalże pierwsza, bo to już tak naprawdę jest rozpoczęcie pierwszej, no ale rzeczywiście tutaj 55 po północy jednak niwelowało tu według zasad potencjalne dla mnie wejście. No i później rzeczywiście gdzieś tam ta cena zaczęła tutaj już odlatywać. Jeśli chodzi o potencjał, to setup był ładny z perspektywy ułożenia rynku, bo zwróćcie uwagę, że mieliśmy delivery ceny, mieliśmy dystrybucję ceny do discounta, bardzo ładną dystrybucję, więc to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo sensownie z tej perspektywy. Później po pierwszej rzeczywiście zaczęliśmy już to przesuwać. I z drugiej strony również tak samo jak w przypadku dzisiejszego w ogóle ETKA, jak sobie popatrzycie na pierwszą 00, to mieliśmy tutaj naprawdę, o IPDzie już wiecie, więc tego nie będę się na ten temat rozwodził, natomiast mieliśmy naprawdę bardzo ładną, jeśli chodzi o to CBDR. CBDR naprawdę tutaj pierwsza standardowa dewiacja dosyć ładnie nam to pociągnęła. I co jest ważne, jak sobie zobaczycie w ogóle całe później price action, my tu mieliśmy dosyć mocne equal highsy w ramach tego BC, które tu leżało na wyższych interwałach. Więc naprawdę pod tym kątem chapeau bas, jak ktoś to wyłapał, to naprawdę bardzo ładny setup uważam, jeśli chodzi o to. Jeśli chodzi właśnie o ten ruch i o ułożenie rynku, bo ładna akumulacja, manipulacja. Tak idealnie to by było, jakbyśmy w ogóle jeszcze zebrali ten dołek, to by było perfekcyjnie dla mnie tutaj, jeśli chodzi o taki setup. Ale wiecie, na rynku trzeba być elastycznym, niestety. Trzeba często godzić się z tym, że czasem rynek nie zbierze na przykład previous day lowa, tylko zacznie odlatywać i tyle. Czy komuś się to podoba, czy nie, bo ktoś tu po prostu coś broni i to jest normalna sprawa i trzeba się z tym po prostu godzić. Więc tak to wyglądało z perspektywy ETKA w dniu wczorajszym. I jeśli chodzi oczywiście o newsy, to tak jak mówiłem, mieliśmy CPI dopiero po, więc jakby, ale ja i tak już odrzucałem wtedy Australijczyka. No i co mieliśmy dalej? Na funcie w dniu wczorajszym mieliśmy tutaj Market Structure Shifta właśnie również powyżej o 1:05. Bardzo ładnie też, z bardzo ładnymi tutaj equal highsami, które sobie tu leżały. Mieliśmy, tak jak widzicie, dzisiaj mamy o 7:30, zaraz zresztą pokażę Wam tego funta jeszcze, ale tu nic nie mieliśmy, jeśli chodzi o funta na Australijczyku, tylko tak jak mówię, mieliśmy CPI. Bardzo ładny naprawdę setup pod kątem tych equal highsów, bardzo dobrze to wyglądało. Market Structure Shift o godzinie 1:05, widzicie, wszystko bardzo wcześnie dzisiaj.
Dzisiaj, w tym tygodniu, bardzo wcześnie wszystko się wydarza, jeśli chodzi o to. I tutaj przyczynowość była definitywnie, bo mieliśmy, z tego, co pamiętam, tylko dajcie mi chwileczkę, bo ja muszę sobie to wycofać, żeby tu dokładnie, dokładnie widzieć to, gdzie my wtedy byliśmy na wyższym interwale, bo co my tam mieliśmy? My mieliśmy bodajże, tak, mieliśmy tego order blocka na H1, który tutaj jest, tego pomniejszego tak naprawdę tutaj order blocka, chociaż co prawda on wewnętrzną płynność tutaj przesunął tego zakresu, więc to jest git, widać zresztą po body świec, jak, że respektuje ten zakres, ale na H4 tutaj troszeczkę czegoś mi brakło też, więc jakby, no jeśli chodzi o to, to ten tydzień definitywnie pod kątem setupów A, porządnych setupów A, naprawdę tak jak widzicie, bardzo, bardzo ładnie w tym momencie to pociągnęło, więc setupy A naprawdę w tym tygodniu, jeśli chodzi o to, miały swoją dobrą stronę. Tutaj no Kanadyjczyk ponownie 50 po północy Market Structure Shift, więc dla mnie w ogóle to jakby tutaj wykluczało się jakiekolwiek moje zainteresowanie. Widać zresztą tutaj bardzo mocną akumulacyjną takie tendencje, jeśli chodzi o zachowanie. Kanadyjczyk nawet wybił tutaj te equal highsy, które utworzyliśmy, ale Kanadyjczyk naprawdę nic specjalnego, jeśli chodzi o to przed tą północą. No i Australijczyk, tak jak mówiłem, CPI, więc tutaj siekanina dosyć mocna. No i dzisiaj możecie sami zresztą zobaczyć, jak na funcie, jak sobie cofniemy wszystko, wyczyścimy, jak funt dzisiaj o tej tutaj 6:40 już się zaczęła robić jazda, więc też często właśnie to Asian Session Range w tym zakresie nas troszkę ratuje. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że wszystkie te setupy, które Wam omówiłem, że przypadło Wam to wszystko do gustu. Jeśli chodzi o funta, jeszcze bym chciał tylko potwierdzić jedną rzecz, bo funt tutaj zrobił Market Structure Shifta pierwszego o godzinie właśnie 1:05, ale czy tam było potwierdzenie na DXY? Właśnie, tam było potwierdzenie, tak? Na DXY w pierwszej kolejności? Nie, bo on zrobił, dajcie mi chwileczkę, bo to jest wtorek. No i właśnie, i teraz, żeby was nie wprowadzić w błąd, bo przypomniała mi się jedna rzecz, się zdziwiłem sam, że to pamiętam to price action, bo myśmy tu mieli o 1:05, myśmy tu mieli o 1:05 właśnie przecież na funcie fail to displace. Znaczy przesunęliśmy, ale pierwsza 05 to tu nic specjalnego nie zrobiła w dniu wczorajszym. No właśnie, i to mi teraz dało do myślenia, że tak, że te rzeczy mi się rozjechały później w ogóle. Dlatego mi się to nie podobało. To jest właśnie kolejna, kolejna kwestia, więc to nawet ciężko nazwać akurat w przypadku funta setupem A z tego zakresu. Ale jeśli chodzi o price action, no to wyglądało to naprawdę, naprawdę tak, że można było się Można było się złapać na tym. Tak samo jak zresztą można było się złapać dzisiaj na funcie właśnie w charakterze tej akumulacji. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że takie podsumowanie się Wam podobało. Myślę, że zawsze takie podsumowanie się przyda, szczególnie osobom, które gdzieś tam coś śledzą, mój główny model i chciałyby dowiedzieć się, jak ja na to wszystko patrzę i z jakiej perspektywy na to patrzę. Także cóż, dziękuję Wam bardzo wszystkim za uwagę. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Do następnego. Cześć.